Siemano, dzisiaj taki lekko dłuższy film z wczorajszej akcji, jak wystawiłem wszystkich szeryfów na perma. Ogólnie dział się tam taki cyrk i syf, że nie zdajecie sobie nawet z tego sprawy. Postarałem się wam jak najbardziej to skrócić, ale naprawdę uwierzcie mi, było tego sporo. Dlatego w ramach odwdzięczenia za taki materiał prosiłbym was, aby zostawił suba, lajka i wbił na mojego Discorda, link poniżej. A będę robił więcej tego typu materiałów. Także weźcie sobie popcorn, jak to w cyrku przystało, rozsiądźcie się wygodnie i obejrzcie ten piękny cyrk do końca. No gdzie ty jesteś? No my tu jedziemy. Wsiadaj. No wsiadaj.
A tak, bo mieli kod ósmy.
No co to odpierdalasz? Pojebało cię?
Oddaj się.
Ała.
Co wy odpierdalacie,
Ej, nie wiem, pojebało go chyba. Ała. Pojebało go chyba.
Pada im fura.
Ale pojebało. Ała. Ała.
Ała.
Dobra. Dawajcie. No, czemu nie mogę celować? Masz jeden? Już kurwa. To jest jakaś...
A tak, bo mieli kod ósmy.
No co to odpierdalasz? Pojebało go chyba.
To ja go na perma za bojówkę kurwa wysyłam.
Czemu nie mogę celować?
Dobra, jego ID mi podaj.
Jesteście, kurwa. Nie da się nic.
Poczekaj, ja cię mówię tam wyżej, bo chyba chcę się odwołać.
Aha, no dobra, no to dawaj.
Znaczy, bo było tak, że do mnie...
Chcecie bojówkę tymi szeryfami robić, to nie tutaj.
No i do tego jeszcze była sprawa, że Jacob Hernandez, taki nick, był brany kilka razy za tego, za RDM-a.
Jeszcze lutujecie do zera nasze.
No to na spokojnie, na spokojnie, oni już na permie są.
A to nie wiem, Znaczy, no pokaż mi tego woda, bo ogólnie do mnie Kostka, który też jest na służbie, powiedział, że zaczęliście strzelać do niego i że... No tak mi powiedział.
Szeryfi dostali wakacje?
Tak.
A, dobra, tutaj!
A tak, bo mieli kod
I patrz kurwa co to odpierdalasz?
Tak, tak, to była Oddaj się.
I patrz, Pojebało cię? Ała.
Co
Daj mi tego ID, Przegiął pałę, biorę go na osobno.
I to byłeś ty chyba. No to 240.
Trójka na permie już są.
Tutaj też.
Kazałeś na permie? No to nie odbanowywać.
Dostałem wezwanie, że jest pościg za niebieskim autem i że uciekacie cały czas i strzelaliście jeszcze wcześniej, więc...
I co to zmienia? Daj mi, ty byłeś ten Jacob Hernandez, ty jesteś tej
Tak. Tak.
No to co to zmienia, wytłumacz mi, bo mi się już naprawdę czasami z wami też nie chce grać, bo to nie jest pierwsza akcja, którą tak robicie, sam dobrze wiem, więc i tak czy siak byś dostał perma.
Halo?
To ode mnie.
A mam pytanie.
Bo dostałem bana perma za bojówkę, gdzie ja byłem na rekrutacji szeryfów.
No tak, Nie obchodzi nas to.
On nie strzelał.
Ale nie, brał mnie na łapach i mi zabierał rzeczy chyba. Z tego co...
Ja nawet kajdanek nie miałem, ja tylko miałem trzy.
Ale dobra.
Ale dobra.
Ej, dobra, mam pytanie. Zaczęli do mnie strzelać i to ja dostaję zabojówkę, że jestem w policji i mam od razu nakaz do nich strzelać. Że ja
No właśnie, też
Tak.
właśnie. Tak? To, że do mnie strzelasz, a ja do ciebie oddaję shotsfire'y.
Ja też zabojówkę
Jeżeli nie umiecie się zachować i jesteście zwierzętami, wpierdalacie
No.
Wszyscy za jednego, jeden za wszystkich, wszyscy za jednego, mordo.
na ścianę.
No my zapierdalaliśmy
Za
Dobra, no ale jednak nie wiem, oni do mnie strzelają, a ja nie mam co.
rozjebali.
Czego?
Bez woda robisz loda, jak to mówią.
Ale na rządowym nie możesz nawet wyzywać, więc się uspokój.
Czekaj chwilę,
Nie wyzywam, to nie jest wyzwisko.
A czemu nie dostaniemy... Ale ja pierdolę, dostajemy zabojówkę za to, że goście zaczynają do nas bombić i my nic nie możemy zrobić.
Daj woda, Daj woda, nie zaczęliśmy do was bombić. Ogólnie w tamtym momencie nie wiedziałem, o co mu chodziło, lecz doszedłem do tego. Ale jakby wam to powiedzieć? Uderzał w nas z maksymalną prędkością za to, że strzelaliśmy w momencie, kiedy padł już nam silnik. Sam naprawdę nie wierzę w to, co ten chłop tam gadał.
Ale ja dostałem na radiu zgłoszenie, na radiu, że zaczęliście bombić i że do pomocy, no to przyjechałem i was raz spitowałem, dobra, dwa może.
Ale to nie zgubię.
I za co dostałem za bojówkę, jak ja nie zacząłem pierwszy strzelać, tylko ja dostałem.
Stary, wjebałeś nas dwa razy w ścianę bez odgrywania jakiegokolwiek bólu i wpierdalałeś się z pełną prędkością. Więc co ty kurwa...
A wy odgrywaliście?
Tak, tak, odgrywałem.
Pokaż woda.
Ja ci nie muszę pokazać, ja pokazałem Był.
No to kurwa, no to taka właśnie odpowiedź, no taka odpowiedź.
No tak, ale ej, Aries, odgrywałem ból?
Tak.
No właśnie kurwa, widzisz? Jesteś zgaszony.
Za bojówkę dostaję, czy za nieodgrywanie roli, bo ja już nie rozumiem.
Teraz pierwsze to jest kulturka, po drugie nie dostaniesz bana, zostajesz na permie. Mnie to nie interesuje. Nieważne kim jesteś, zostajesz na permie.
Halo, halo.
Bojówkę, za bojówkę dostaję ban.
Może wolisz zmienić nazwę na Rocket League'a?
A mam pytanko, takie szczere.
No. No.
Skoro strzelają do mnie, no nie mam z tego nagrania, strzelają do mnie, to co, ja mam dostać zabojówkę za to, że dojechałem na akcję, gdzie oni do mnie od razu strzelają, nawet nie wiedzą, że jestem w tej akcji.
No ja też dojechałem na akcję.
Bana,
Ja tak samo.
Ale stary, ja nie mam woda, ale strzelałeś do mnie z RPG, wiesz? I z minigana. Ale nie mam woda.
Z RPG?
Z RPG
Tak, tak.
Czego Ja
No stary, no to jest tak samo.
Odklejony.
Ty mówisz coś, a nie masz woda. Patrz, Ale nie.
Odklejony trochę. Mówię o tej samej akcji, a ty do mnie gadasz o jakimś RPG-u, ty jesteś odklejony czy odklejony?
cicho. To jest taka sama sytuacja, mówisz coś, a nie masz na to dowodu, no to chłopie.
A ty masz dowód,
A masz dowód, że zrobiłem bojówkę dojeżdżając na akcję, strzelałem do mnie?
Właśnie, masz dowód.
No to pokaż dowód, że zrobiłem bojówkę
Ale co?
Nie ma obowiązku pokazać ci nagrania, skoro administratorzy go widzieli.
gdziekolwiek.
Jeżeli chcesz się obronić, to ty pokaż swoje nagranie i tyle, no ci nie ma obowiązku pokazywać nagrania.
Zrobiłem bojówkę, a nawet nie zrobiłem.
Na jego nagraniu było widać to, jeżeli chcesz się obronić, to pokaż po prostu swoje nagranie.
Ale czekaj, nie było takiej akcji nigdy.
Jeżeli to była taka sytuacja, gdzie jest zgłoszone zachowanie bojówkarskie. Ty na pewno nie dostaniesz bana.
Aha, to
Inni mogą sobie poważnie bana, ale ja zadam, żeby...
Daj mi jak powiedzieć.
A ja mam?
Nie, teraz daj się powiedzieć. Po pierwsze, Jacob Hernandez, jak bojówka to nie tutaj, Exile jest zawsze otwarty, zapraszam.
Ja pierdolę, nie, no stary to...
No to jeżeli ci coś nie pasuje, to stąd wyjdź.
Czyli nie dostaniemy, ja nie dostanę bana.
Możecie się odwołać od bana.
Ty na pewno nie dostaniesz bana, ja ci to zagwarantuję.
Dobra.
Halo?
Bo nie wiem, ja
Dobra.
Podsumowywując, ten co najbardziej odwalał, wyszedł popłakany, no i oczywiście umbana nie dostanie. Reszta napisała odwołanie, jak widzicie teraz na ekranie. Straconych klamek nie odzyskaliśmy, ale przynajmniej polecieli na perma. Na dzisiaj to tyle, już wkrótce kolejne podboje z tego serwera. Nara!